Tutaj na początek rozpiszmy sobie sinus stu trzydziestu pięciu stopni gdzieś z boku. Czyli tak, ze wzoru redukcyjnego mamy sinus w nawiasie. No i spójrzmy, co możemy wykorzystać. Możemy wykorzystać ten wzór, czyli mamy dziewięćdziesiąt plus czterdzieści pięć, bo to będzie równe sto trzydzieści pięć plus czterdzieści pięć stopni. To z tego wzoru otrzymamy cosinus alfa, czyli cosinus czterdziestu pięciu stopni. No i to musimy odczytać. No cosinus czterdziestu pięciu stopni to będzie pierwiastek z dwóch przez dwa. Dobra. No i teraz spójrzmy na kolejną część. Może sobie podpiszmy, czyli mamy pierwiastek z dwóch przez dwa razy sinus stu pięćdziesięciu stopni. No a sto pięćdziesiąt stopni w sinusie możemy zapisać, że to będzie dziewięćdziesiąt plus sześćdziesiąt. Czyli mamy sinus dziewięćdziesiąt stopni plus sześćdziesiąt stopni, czyli cosinus alfa, czyli cosinus sześćdziesięciu stopni. Odczytujemy, czyli cosinus sześćdziesięciu stopni to będzie jedna druga, czyli pod to podstawiamy jedną drugą, mnożymy licznik razy licznik, mianownik razy mianownik, czyli mamy pierwiastek z dwóch przez cztery. Mamy podpunkt D, czyli cosinus stu dwudziestu, czyli korzystamy sobie z tego wzoru, no bo sto dwadzieścia to dziewięćdziesiąt plus trzydzieści, co możemy zapisać w ten sposób. No to lecimy dalej, czyli to będzie minus sinus alfa, czyli minus sinus trzydziestu stopni. No to mamy na pewno minus, no i odczytujemy sinus trzydziestu stopni, to spójrzcie, sinus trzydziestu to będzie jedna druga, czyli mamy minus jedną drugą. No i to podstawmy razy cosinus stu pięćdziesięciu, no to lecimy ze wzorem. sto pięćdziesiąt, patrzymy na kosinusa, to dziewięćdziesiąt plus sześćdziesiąt, czyli mamy tak, cosinus dziewięćdziesiąt plus sześćdziesiąt, no bo to da nam sto pięćdziesiąt stopni. Patrzymy na wzór, mamy minus sinus alfa, czyli minus sinus sześćdziesięciu stopni. Czyli minus przepiszmy, sinus sześćdziesięciu musimy odczytać. Sinus sześćdziesięciu to pierwiastek z trzech przez dwa. No i to sobie podstawmy.
Mnożymy dwie liczby ujemne, czyli wynik będzie dodatni. jeden razy pierwiastek z trzech to pierwiastek z trzech, dwa razy dwa to cztery i otrzymaliśmy pierwiastek z trzech przez cztery. Spójrzmy na zadanie kolejne. Tutaj na początek musielibyśmy wyznaczyć kosinus stu pięćdziesięciu stopni, ale to już zrobiliśmy w podpunkcie B i otrzymaliśmy minus pierwiastek z trzech przez dwa. Czyli podstawmy. Tutaj między czwórką a tym kosinusem mamy znak mnożenia, czyli czwórkę możemy zapisać jako cztery pierwsze razy ten kosinus, czyli minus pierwiastek z trzech przez dwa. Odjąć trzy, czyli trzy pierwsze razy, no i tego tangensa tutaj fajnie byłoby policzyć. No to mamy tak, tangens stu trzydziestu pięciu stopni. No to spójrzmy, sto trzydzieści pięć to będzie sto osiemdziesiąt odjąć czterdzieści pięć stopni, bo to właśnie da nam sto trzydzieści pięć stopni. A dzięki temu otrzymamy minus tangens alfa, czyli minus tangens czterdziestu pięciu stopni, czyli otrzymamy minus tangens czterdziestu pięciu stopni to będzie jeden, czyli tutaj otrzymamy minus jeden. No i teraz podstawiamy, czyli mamy tak naprawdę minus trójkę moglibyśmy w takiej postaci zostawić. Zobaczcie, bo tu nie będzie ułamka, czyli minus trzy razy minus jeden, czyli tu możemy to sobie skrócić przez dwa. Wynik tego mnożenia oczywiście będzie ujemny, czyli mamy minus dwa pierwiastki z trzech przez jeden, czyli minus dwa pierwiastki z trzech, minus trzy razy minus jeden to będzie plus trzy. No i spójrzmy na podpunkt F. Tutaj także nam się przydadzą wzory redukcyjne na początek. O, czyli spójrzmy tutaj. Dla tangensa mamy tangens stu dwudziestu stopni, no to sto dwadzieścia to będzie sto osiemdziesiąt odjąć sześćdziesiąt. Czyli zapiszmy, że mamy tak, tangens sto osiemdziesiąt odjąć sześćdziesiąt, bo to będzie równe sto dwadzieścia, czyli mamy minus tangens sześćdziesięciu stopni. Odczytajmy, ile wynosi tangens sześćdziesięciu, czyli tangens sześćdziesięciu to jest pierwiastek z trzech, czyli otrzymamy minus pierwiastek z trzech, czyli podstawiamy, mamy osiem razy minus pierwiastek z trzech dodać sześć razy i mamy tangens stu pięćdziesięciu stopni, czyli spójrzmy na wzory redukcyjne. sto pięćdziesiąt stopni to będzie sto osiemdziesiąt odjąć trzydzieści.
Mamy minus tangens alfa, czyli minus tangens trzydziestu stopni, czyli odczytujemy sobie tangens trzydziestu stopni. Tangens trzydziestu stopni to pierwiastek z trzech przez trzy, czyli mamy minus pierwiastek z trzech przez trzy i to sobie tutaj podstawmy. No to jeszcze obliczenia, czyli tak, może tutaj sobie dokończmy. osiem razy minus pierwiastek z trzech to minus osiem pierwiastków z trzech, dodać sześć, czyli sześć pierwszych, minus pierwiastek z trzech przez trzy, to możemy sobie skrócić przez trójkę, czyli mamy minus osiem pierwiastków z trzech, liczba dodatnia razy ujemna da wynik na minusie, dwa razy pierwiastek z trzech, czyli to będą dwa pierwiastki z trzech przez jeden, czyli te minus dwa pierwiastki z trzech. Możemy to odjąć, bo tutaj zauważcie, że mamy dokładnie takie same pierwiastki, czyli minus osiem odjąć dwa to minus dziesięć pierwiastka z trzech.